Niedziela 9 stycznia, analiza weekendowa, rynek walutowy i na początek para euro-dolar, która tu tworzy nam jakąś konsolidację, ale widzimy, że jak gdyby mamy pinbara, mamy objęcie hossy, mamy linię szyi jak gdyby tego takiego no, niepełnego podwójnego dołka i tutaj jak najbardziej ten ostatni tydzień znowu cechuje wyciągnięcie i pozostawienie długiego dolnego cienia, co pozwala sądzić, że rynek będzie próbował iść dalej do góry, ale zobaczmy, zbieg takich elementów jak poziom, jak zakres overbalance, ten wyższy czerwony, jak i również układ jak gdyby flagi pokazuje, że możemy mieć dojście tutaj do poziomu około 1,1430 i następnie ponowny ruch w dół, bo tak naprawdę patrząc średnioterminowo na ten wykres, znaczy średnioterminowo, średnio i długo, w zależności na ten wykres tygodniowy, to wydaje się, że tym poziomem tu oczywiście jest, bo jeżeli spojrzymy, no tą strefę mamy tak tutaj wyrysowaną, ale jeżeli byśmy chcieli ująć dołek, szczyt, no to widzimy i mamy dojście tutaj do jakiegoś dołka, więc tu jest, ale to jest wsparcie, jest reakcja, tak bym to na razie traktował, bo przecież żeby zmienić tutaj tą tendencję, byśmy musieli w tym momencie wybić 1,17. To by był pierwszy sygnał takiej zmiany tendencji, bo wybicie ostatniego potwierdzonego szczytu. Natomiast to, co wydaje się bardziej prawdopodobne, to patrząc, że jeżeli rynek tak spadał, to powinien spaść tutaj co najmniej do tego poziomu 1,10. Jeśli nie, 1,08. A dlaczego 1,08? Ponieważ zejście w formie A po tym impulsie wzrostowym, tak, bo tutaj nie mamy złudzeń, pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli fala trzecia, czwarta i piąta. W tej piątej również pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. I teraz A, B i C. I jeżeli patrząc na geometrię, no to albo utrzymanie 61, a jeżeli wybicie z flagi, no to powiedziałbym, że w tym momencie nawet większe prawdopodobieństwo zejścia do tu okolic 1,08 z racji tego, że układ harmoniczny na to by wskazywał. Układ harmoniczny mamy 38 na 88, czyli tak. Ale jakby nie było, na razie jesteśmy w trendzie spadkowym. Tutaj ten delikatny, powolny wzrost, który na wykresie dziennym wygląda w ten sposób, to jest moim zdaniem budowa czegoś, co przypomina i najbardziej prawdopodobnym jest budowa flagi. Widzimy, że teraz dojście do górnego ograniczenia flagi zbiega się również w tym momencie z dojściem do zakresu overbalance, więc tu, tak jak powiedziałem, może nastąpić dojście i jeszcze dalej będziemy spadać. Na razie nie można w żaden sposób określić, nawet na tym, jak widzimy w wykresie dziennym, Tu w tym całym spadku, tu mamy największą ostatnią korektę. Szczyt nie jest wybity, szczyt powstrzymuje. Teraz oczywiście, jeżeli tutaj nastąpi wybicie trwałe, być może coś się odmieni, ale na tę chwilę jeszcze nie jesteśmy, nie zmienił nam się kierunek. Jeśli chodzi teraz euro do złotego, no tu w tej szerokiej perspektywie jakaś fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i to co najważniejsze, po tej korekcie mamy potrójny szczyt, to tam Dragon jakoś się tam nazywa ta formacja, tych coraz trzech wyższych szczytów i to powinno znaczyć, że powinniśmy zejść w pierwszym takim mocniejszym swingu tu do okolic 4,37. Ale oczywiście my nigdy do końca nie wiemy, bo to coś jest na wzór też można powiedzieć klina końcowego i tu jak to w klinach nigdy nie wiemy, czy to było 3, jako 1, 2, 3, 4, 5, czy może było 1, 2, tu było 3, jako właśnie 1, 2, 3 i tworząco całą trójkę. Teraz jest 4 i wyjdzie jeszcze jedno wyjście. Mówię, formacja zdaje się mówić za spadkiem. I teraz jeżeli spojrzymy, no to widzimy, że mamy zejście poniżej strefy, retest i idziemy dalej. W tej chwili wybijamy kolejną strefę, więc być może znowu jakieś podejście do góry i powinniśmy iść dalej, w dół. I teraz spoglądając na wykres dzienny, no to widzimy wyraźnie utworzenie się nam tutaj głowy z ramionami, wybicie, retest i powinniśmy schodzić teraz co najmniej w tym pierwszym rzędzie do 4,50, bo powiedzmy sobie szczerze, oczywiście tutaj możemy mieć kolejny element wprowadzający nam korektę. Dlaczego? Bo to często się takie coś pojawia. Widzimy, tak? Tu widzimy, może być kolejna linia szyi większej głowy z ramionami. Czyli sama głowa jest utworzona przez jak gdyby taki RGR i tu i wykluczyć teraz jakieś znowu korekty, czy retestujące jeszcze raz tą linię szyi, czy po delikatnym zejściu jako korona podejście w postaci takiej korekty tej wielkości do góry. No, wykluczyć oczywiście nie wiemy, jak to się zagra, ale w tej chwili wzmacnia się złoty i tu wszystko wskazuje, że on powinien się dalej wzmacniać, a z tego dużego wykresu, który pokazywałem na wykresie tygodniowym, no powinno być, że zejście tam do znacznie niższych poziomów, tak? Do poziomów dołka tej tutaj korekty, czyli do poziomów około 4,37. Jeszcze spory zapas jest, to jest oczywiście średni, długi termin. W tym krótkim terminie, tak jak powiedziałem, jest wybicie, jest pierwszy retest linii szyi, możemy dalej budować bazę. No gdybyśmy spojrzeli tylko na ten zasięg, no to jest zasięg około 16 groszy. No jeżeli weźmiemy linię szyi i umieścimy na 4,58, to 16 jak odejmiemy, no to mamy 4,42, tak? Czyli wybicie również z tego kanału trendowego tutaj. I zobaczmy, tutaj mamy też jakąś strefę ostatniego, znaczy dołka po wzroście w tej formacji potrójnego szczytu pierwsza i tu ta druga, tak? To tutaj ten dołek jest na 4,42, to się zbiega z zakresem wielkości tej głowy z ramionami. No, moim zdaniem powinniśmy dalej, złoty powinien się umacniać, jeśli chodzi o podejście do euro. Teraz jeśli chodzi do dolara, złamany został ewidentnie zakres tego overbalansu, to znaczy, że teraz schodzimy co najmniej tutaj, znaczy co najmniej, no powinniśmy zejść do okolic 3,95, to jeszcze niewiele nam zostało. Tutaj mamy zarówno taką linię trendu, jak i również silną strefę wsparcia, ale to, co tutaj jest najważniejsze, no to rynek po zejściu w dół i wybiciu ostatniego potwierdzonego szczytu, no dokonał korekty w układzie 50 na 78, no i jest duże prawdopodobieństwo, że ta reakcja, która już jest większa od tego zakresu overbalansu, będzie kontynuowana, ba, do umocnienia złotego nawet w przyszłości, nie, no znaczy nie wiem jakiej przyszłości, ilu miesięcy, czy tygodni, czy miesięcy, raczej chyba miesięcy, nie wiem, tak mi się wydaje, do poziomów nawet około 3,50 czy 40, tak? Czyli silne umocnienie złotego jest tutaj jak najbardziej w grze. Tak jak powiedziałem, pierwszy spadek, który wybił ostatni potwierdzony szczyt i teraz korekta ABC. Teraz już tutaj wybity zejście, moim zdaniem bardzo prawdopodobne zejście tutaj do 3,95, potem następnie jakiś ruch powrotny, retest znowu w postaci takiej wielkości korekty czy trochę większej i dalszy spadek. Jeśli spojrzymy jeszcze na wykres dzienny, no to tutaj widzimy wyraźnie, że teraz jest ta strefa tutaj, bo po szczytach to tak, po maksimach, ale wiadomo, że ta strefa jest szeroka, no to tu jest ta strefa główna, którą należałoby teraz, że tak powiem, przebić. Jeżeli przebijemy, no to z dużym prawdopodobieństwem będziemy kierowali się ku temu poziomowi, tak? Tu co prawda na drodze jeszcze będzie stał strefa tego tutaj trochę poniżej, jak widzimy, ale ona jest mniej istotna w tym momencie. Tutaj ważniejsza jest właśnie ta, gdzie widzimy kumulację tu szczytów, tutaj szczytów i dołków. No i jeżeli to się ma rozpędzić, no to mamy falę pierwszą bądź A, drugą bądź B i teraz w tej zaczynającej się trzeciej mamy pierwsza, druga, moim zdaniem tu się zaczyna trzecia, więc tutaj może być mocne umacnianie złotego, a jeżeli mocne umacnianie złotego, to niech sobie każdy sam przełoży, jak tam może być z tą giełdą.
Dobrze, teraz jeszcze jeśli chodzi o waluty, to indeks dolarowy. No i na indeksie dolarowym to co widzimy, że oczywiście na razie jesteśmy w korekcie, która po pierwsze A nie wybiła ostatniego potwierdzonego dołka, po drugie B nie wybiła zakresu nawet tego mniejszego overbalansu, ale po trzecie jesteśmy w układzie, gdzie mamy coraz niższe szczyty, a już dwa dołki na tym samym mniej więcej poziomie. I teraz silna wyprzedaż dolara w piątek, no jeżeli by była kontynuowana, to powinno dojść do dynamicznego wybicia. I teraz pytanie, czy zatrzyma ten zakres overbalansu, czy może tutaj zatrzyma ta strefa, tak? Strefa, silna strefa wsparcia, ale w tym kierunku teraz się poruszamy. Jesteśmy w korekcie tego swingu, bo na razie jesteśmy w korekcie tego swingu, ale w tym kierunku się tu poruszamy. No i na koniec jeszcze złoto. I złoto, dlaczego złoto? Bo uważam, że jest bardzo fajny układ moim zdaniem. Zobaczmy. Od maja tam, czy tam marca, od marca 2020 roku do tej największej korekcie. Wyjście na nowy szczyt. Teraz zejście korektą, bo to jest A, B i C, do silnej strefy wsparcia połączonej ze zniesieniem 61,8 tego ostatniego tutaj swingu wzrostowego. Teraz pójście impulsem do góry, zejście korektą ABC. Mamy zatem jak gdyby ruch, impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt i korekta. I teraz dojście do oporu, cofnięcie, wybicie trójką tego oporu, cofnięcie i układ 1 do 1. Jest to moim zdaniem fajny układ, który daje szansę na pójście i to nie tylko na pójście tu do poziomu 19,70, tylko na nowe szczyty cen złota. I teraz zobaczmy, jak to wygląda jeszcze w ujęciu dziennym, bo tu również się szykuje fajna sprawa. Po zejściu tutaj tym, gdzie mamy 5, 3 i takie 3, no w każdym razie układ korekty, tak, tutaj zejście do tego overbalansu, układ korekty. Teraz mamy klin początkowy, moim zdaniem A, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, gwałtowne A, B, C. Jeżeli to zatrzymanie piątkowe jest git i pójdzie rynek, który wybije, teraz pójdzie cenowo i będzie wybicie tutaj tej strefy, a więc tych rejonów 18,30, 18,35. Moim zdaniem jest to dopełnienie wskazań na to, że po pięknym układzie wzrostowym mamy korektę, znaczy układ trójki spadkowej, teraz korekta pędząca i rozpocznie się nowy ruch, który moim zdaniem powinien zaprowadzić nas, no wiadomo, tutaj do poziomów 19,70 raczej na bank, Ale wydaje mi się, że to jest duże prawdopodobieństwo pójścia co najmniej tu w rejony 2000, 2050, a tak naprawdę to nowe szczyty są jak najbardziej na widnokręgu. I dlatego co dzisiaj pozwoliłem, bo uważam to za, kocham te układy i wydają mi się najbardziej, najbardziej sexy i najbardziej skuteczne właśnie te układy tych pędzących 1 do 1, gdzie widzimy wyraźnie, że między tym nie było żadnego impulsu. Tu było A, B jako korekta nieregularna i C. I w związku z tym to jest duża korekta. Jeżeli to jest duża korekta, no to w większości przypadków szykuje się bardzo silny wzrost. Oczywiście też może być układ, gdzie korektę mamy, jak ja to nazywam, korektą pędzącą po środku, tak? Czyli no wtedy byłoby to dojście moim zdaniem tutaj do tych rejonów 19,70, ale jakby nie spojrzeć, 170 dolarów do wyjęcia co najmniej, a tak jak powiedziałem, moim tutaj skromnym, skromnym zdaniem właśnie przez to, że tutaj mamy ten potrójny jak gdyby dołek, to tutaj naprawdę bardzo mocno prawdopodobnym jest wyjście na nowe historyczne szczyty ceny złota. Jeżeli weźmiemy do tego to, co wskazuje nam indeks dolarowy i możliwość osłabiania się dolara, no to chyba też jakoś współgra, ale to jest nieistotne, to liczy się to, co widzimy na wykresie złota. I to by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy, no z takim małym plusem w postaci złota.